Wiesz, o czym marzę?
Wiem.
O brawach, aplauzie.
Wiem.
Kojarzysz te kilka osób, które podczas rozdania nagród na festiwalach siedzą z kamienną miną, zmuszając się do oklasków? To ja. Marzę o tym, by w końcu mnie ktoś bił brawa.
Serdecznie pani gratuluję.
Żeby się cieszyć, nie myśleć o tym, co zrobiłam nie tak, czy to ja jestem beznadziejna, czy jury, czy nie rzucić tego wszystkiego w błoto. Po prostu ogrzać się w blasku chwały. To jest jak narkotyk, a ja jestem na głodzie. Moją jedyną nagrodę dostałam dawno temu. Zaplute wyróżnienie.
Nie za długi ten dialog? Podstawową jednostką filmu jest o...
Nie kończ! Znam te śpiewki.
Mam pomysł. Spróbuj może coś chwytającego za serce. Oni lubią takie rzeczy.
Masz rację, to Rozbój Bank. Film o poniżanej, autystycznej, w połowie sparaliżowanej, osieroconej dziewczynce.
Przecież jestem człowiekiem, jak oni. Nie uważasz, że ten scenariusz jest trochę przekombinowany? Teraz przydaje się subtelność. Spróbuj zrobić coś artsy.
Ciekawe.
Film eksperymentalny, metafora upływającego czasu. Nie jestem przekonana co do tego.
Nie przejmuj się, oni to pokochają.
Naprawdę?
Masz moje słowo.
Chyba wolałabym nagrać coś, co mi się będzie podobało.
Najpierw musi cię ktoś poznać. Musisz mieć zaplecze, bo na razie jesteś nikim.
Mam! Mów inwokację. Litwo, ojczyzno moja, znasz na pewno, teraz jest moda na lektury. Sama mówiłaś.
Nie!
Nie?
Nie! Chyba sama masz dość owijania w bawełnę. Jesteś beznadziejną reżyserką.
Sama mi podsuwałaś pomysł?
Niedojrzałą. Ale ty je zniszczyłaś! Chcesz znać prawdę? Obejrzyj swój stary dokument o rodzinie.
I jak wam się podoba?
No dobrze. Naprawdę masz talent. Jak na swój wiek robisz super rzeczy.
Powinna iść do pracy w te wakacje. Przynajmniej by sobie dorobiła.
Ale oni... Podobało się im.
Tak, tak, podobało się. Czytaj między wierszami, idiotko.
Jestem dobrą reżyserką. Tak wiele osób mi to mówiło.
Jesteś naprawdę dobrą reżyserką.
Doprawdy przejął mnie pani film.
Myślisz, że to szczere słowa? Szok, co nie? Przemyśl to sobie lepiej. Ale pamiętaj, w razie co, zawsze poratuję cię myślą destrukcyjną.
Żałosne. Wnętrze, scena pierwsza, sala konferencyjna, dzień. Ja mam tego dość. Naprawdę. Dajcie już te napisy.